Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię serdecznie w pierwszym listopadowym wydaniu HR Detektywa. A HR Detektyw to najświeższe informacje ze świata prawa pracy, kalkulacji wynagrodzeń i zasiłków. Zostań ze mną, a już za chwilę dowiesz się, co w tym tygodniu wyśledzili nasi HR Detektywi. Za oknem deszczowo, z mojego dębu spadły już wszystkie liście, a to oznacza, że powolutku szykujemy się do grudnia. A jak grudzień, to za chwilę święta, a jak święta, to po nich zaraz nowy rok. A nowy rok przygotował dla nas, jeżeli chodzi o kwestie związane z prawem pracy i kalkulacją wynagrodzeń, naprawdę mnóstwo zmian. Do tych zmian musimy się szybko przygotować, ponieważ w wielu kwestiach będą one rewolucyjne. Między innymi zmiany dotyczące kalkulacji wynagrodzeń wprowadzane programem Polski Ład są tak rewolucyjne, że praktycznie wypłaty wynagrodzeń czy też obliczenia wynagrodzenia od brutto do netto będziemy musieli się nauczyć od początku. W naszym sklepie znajdują się oczywiście szkolenia. Na 4 pierwsze terminy już nie ma ani jednego miejsca, więc jeśli chcesz się przygotować solidnie do zmian, zaglądaj szybciutko do naszego sklepu, bo już zostały miejsca tylko w ostatnim terminie. Dobrze, przechodzimy zatem do najświeższych informacji ze świata prawa pracy i kalkulacji wynagrodzeń. Ja się nazywam Monika Smulewicz i pomagam specjalistom w osiągnięciu mistrzostwa zawodowego, a pracodawcom i przedsiębiorcom zapewniam spokojny sen. Dziś opowiem Ci o tym, jakie zmiany wyśledzili nasi HR detektywi. News pierwszy. Zmiany w zasiłku macierzyńskim. Ustawa z dnia 24 czerwca 2021 roku o zmianie ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych oraz niektórych ustaw wprowadza liczne zmiany w zasiłkach i nie tylko. Od nowego roku czekają nas zmiany dotyczące wypłat realizowanych dla przyszłych mam. Nowe przepisy zabezpieczają kobiety w ciąży na wypadek śmierci pracodawcy. Prawo do zasiłku macierzyńskiego uzyskają one od 2022 roku również wtedy, gdy urodzą dziecko po ustaniu zatrudnienia, jeśli ubezpieczenie to ustało na skutek śmierci pracodawcy. Dotychczas nie miały w takiej sytuacji prawa do zasiłku. Jeśli umowa o pracę wygaśnie z powodu śmierci pracodawcy, to do dnia porodu kobieta będzie otrzymywała zasiłek w wysokości zasiłku macierzyńskiego. To bardzo dobra zmiana chroniąca młode mamy. News drugi. Koniec czynnego żalu. Na mocy zmian, jakie niesie za sobą Polski Ład, wprowadzone zostaną nowe obowiązki zarówno w kontekście korygowania jednolitych plików kontrolnych JPK VAT-7, jak i składania wraz z jego korektą czynnego żalu. Nie będzie już trzeba załączać czynnego żalu do korekt jednolitego pliku kontrolnego.
Z początkiem 2022 roku do korygowania zarówno deklaracji, jak i ewidencyjnej części JPK zastosowanie będzie miał przekształcony artykuł 16a ust. 1 Kodeksu Karnego, o którym mówiłam w poprzednim odcinku HR Detektywa. A brzmi on następująco. Nie podlega karze za przestępstwo skarbowe lub wykroczenie skarbowe, kto złożył prawnie skuteczną korektę deklaracji podatkowej i w całości uiścił niezwłocznie lub w terminie wyznaczonym przez uprawniony organ należność publicznoprawną uszczuploną lub narażoną na uszczuplenie. Na mocy zmian, jakie niesie za sobą Polski Ład, istotna będzie szybkość złożenia korekty, jej złożenie i zapłata ewentualnego podatku wystarczą, aby uniknąć kary. Zmiany w kodeksie karnym skarbowym zaczną obowiązywać już od 1 stycznia 2022 roku. Osobiście uważam, że to bardzo dobra zmiana. Dotychczas pisany przez nas czynny żal był taką, powiedziałabym, sztuką dla sztuki. News trzeci. Państwowa Inspekcja Pracy uzyska nowe uprawnienia. Projekt nowelizacji ustawy o Inspekcji Pracy wzmocni i usprawni działalność PIP oraz da jej nowe, szersze uprawnienia. Nowe, rewolucyjne propozycje zmian, które przyznane zostaną inspektorom pracy, to między innymi uprawnienie do zmieniania decyzją administracyjną umowy cywilnoprawnej w umowę o pracę, systemowego zrównania sytuacji zatrudnionego na podstawie umowy o pracę i umowie cywilnoprawnej pod względem płaconych podatków i składek ZUS, kontrolowania zakładów pracy bez wcześniejszego zawiadomienia, prowadzenia czynności operacyjnych, które pozwolą m.in. na gromadzenie dowodów, np. podczas obserwacji placu budowy, które w późniejszym czasie będą podstawą do wydania decyzji administracyjnej dotyczącej bezpieczeństwa pracy i legalności zatrudnienia osób przebywających na terenie zakładu pracy. I kolejne uprawnienie, które uzyska Inspekcja Pracy, to uprawnienie do szkolenia młodocianych do pracy odbywających się w warunkach szczególnie niebezpiecznych. To nie jedyne zmiany dotyczące ustawy o Państwowej Inspekcji Pracy. W Sejmie jest również poselski projekt Lewicy, który pozwoli inspektorom pracy na przeprowadzanie kontroli przestrzegania przepisów prawa pracy bez uprzedzenia. Więcej na ten temat przeczytasz na mojej stronie monikasmulewicz.pl w zakładce blog. News czwarty. Ułatwienia przy zatrudnianiu cudzoziemców. Rząd przyjął w końcu projekt ustaw o zmianie ustawy o cudzoziemcach oraz niektórych innych ustaw, na który czekaliśmy z utęsknieniem. Projekt ma usprawnić postępowanie administracyjne w zakresie legalizacji pobytu cudzoziemców w Polsce.
Najważniejsze zmiany w nowelizacji ustawy to zniesienie wymogu posiadania przez cudzoziemca zapewnionego miejsca zamieszkania i posiadania źródeł dochodu do uzyskania zezwolenia na pracę czasową i pobyt, zmiana podmiotu powierzającego pracę i wydłużenie okresu dopuszczalnej pracy na podstawie oświadczenia o powierzeniu wykonywania pracy do 24 miesięcy. Zgodnie z proponowaną zmianą w artykule 88z punkt 3 okres wykonywania pracy określony w złożonym oświadczeniu o powierzeniu wykonywania pracy cudzoziemcowi będzie wydłużony do 24 miesięcy. Przewidywany termin wejścia w życie przepisów to 14 dni od dnia ogłoszenia go w Dzienniku Ustaw. Więcej na ten temat przeczytasz oczywiście na moim blogu monikasmulewicz.pl. News piąty. Nowy projekt Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. Stabilna praca i silna rodzina. 21 października ruszył projekt Stabilna praca, silna rodzina. Jest on adresowany do publicznych służb zatrudnienia, które chcą wdrożyć nowe metody czy sposoby pomocy osobom bezrobotnym poszukującym pracy i pracodawcom w celu przygotowania rozwiązań o charakterze systemowym. Nabór wniosków trwa do 12 listopada. Ogłoszenie projektów rekomendowanych do realizacji nastąpi do 10 grudnia. Szczególnie premiowane będą projekty pilotażowe, które będą zawierały rozwiązania skierowane wyłącznie do osób opiekujących się dziećmi, osobami zależnymi oraz seniorami, które zostały wyłączone z rynku pracy, kobiet powracających na rynek pracy po urodzeniu dziecka, urlopie macierzyńskim czy wychowawczym, osób młodych do 30 roku życia, nie uczących się, nie pracujących i nie szkolących. Premiowane będą również projekty zawierające rozwiązania wspierające pracodawców w zatrudnianiu pracowników w formie pracy zdalnej, mieszkających na terenach zagrożonych marginalizacją lub w miastach średnich, które tracą funkcje społeczno-gospodarcze. Wskazane projekty mogą być realizowane przez publiczne służby zatrudnienia samodzielnie lub we współpracy z innymi instytucjami rynku pracy, takimi jak ochotnicze hufce pracy, agencje zatrudnienia, związki zawodowe, a także organizacjami zrzeszającymi pracodawców. To bardzo ciekawy projekt. Ja czekam, aż zostaną opublikowane pierwsze projekty, które zostały zaakceptowane w tym projekcie, bo to też bardzo duża szansa dla Ciebie, dla Was, kochani, żeby skorzystać między innymi właśnie z naszych szkoleń poprzez refundację, która będzie należała się z tego projektu Silna praca, stabilna rodzina. News szósty. Krótsza przerwa między pobieraniem zasiłku chorobowego. Zmiany, które wejdą w życie z początkiem 2022 roku, dotkną praktycznie wszystkich, którzy wybierają się na zwolnienia lekarskie.
Nowa ustawa zmienia przede wszystkim zasady obliczania zasiłku chorobowego. Obecnie bowiem kilka chorób w ciągu jednego roku sumuje się do jednej puli, ale tylko pod warunkiem, że zwolnienie wystawione jest z tego samego powodu, czyli na zwolnieniu znajduje się kod literowy A. Po zmianach w ustawie przyczyna choroby nie będzie już ważna. Od nowego roku nie trzeba też będzie ponownie przeliczać podstawy wymiaru zasiłku, jeśli przerwa między kolejnymi zwolnieniami nie przekroczy miesiąca. Przypomnę, że do końca roku podstawę wymiaru zasiłku oblicza się na nowo, jeżeli przerwa w pobieraniu zasiłków wynosi co najmniej 3 miesiące kalendarzowe. Skrócenie przerwy ma urealnić wysokość świadczeń do wysokości aktualnych zarobków. Więcej na ten temat przeczytasz na naszym blogu. Wkrótce również odbędzie się szkolenie o rewolucyjnych zmianach w zasiłkach, które możesz odnaleźć w zakładce sklep na naszej stronie internetowej monikasmulewicz.pl. News siódmy. Wyższy zasiłek chorobowy za pobyt w szpitalu. W obecnym stanie prawnym miesięczny zasiłek chorobowy za okres pobytu w szpitalu wynosi 70% podstawy wymiaru zasiłku, a za okres w szpitalu od 15 do 33 dnia niezdolności do pracy w roku kalendarzowym w przypadku pracownika, który ukończył 50 rok życia, 80% podstawy. Z dniem 1 stycznia 2022 roku za sprawą modyfikacji artykułu 11 ust. 1 ustawy zasiłkowej i uchylenia ustępu 1a i 1b zasada ta zostanie uproszczona i zasiłek chorobowy za okres pobytu w szpitalu będzie wynosił 80% podstawy wymiaru zasiłku dla wszystkich uprawnionych. Nie będzie więc miało znaczenia, czy chorujemy w szpitalu, czy w domu. To bardzo dobra wiadomość, na pewno to w tym gąszczu zmian, które czekają nas w związku z Polskim Ładem, przynajmniej troszkę ułatwi kalkulację wynagrodzeń w temacie zasiłku. News ósmy. Prawo do zasiłku pomimo spóźnienia. Dobre wieści dla osób, które spóźniają się z zapłatą składki w terminie. Od 1 stycznia zacznie obowiązywać istotna zmiana dotycząca dobrowolnego ubezpieczenia chorobowego, którym są objęte m.in. osoby prowadzące działalność gospodarczą. Oznacza to, że przedsiębiorcy będą mogli otrzymywać świadczenia z ubezpieczenia chorobowego również gdy opłacają składki po terminie. Nie będą już musieli składać do ZUS wniosków o wyrażenie zgody na opłacenie składek po terminie. Co roku ZUS otrzymywał ponad 150 tysięcy takich wniosków. Nowe przepisy umożliwiają nabycie prawa do zasiłku osobom, które będą niezdolne do pracy w okresie, za który będą miały zaległość tytułu składek w kwocie wyższej niż 1% minimalnego wynagrodzenia. Nabędą one prawo do zasiłku po spłacie zadłużenia. Jeżeli jednak nie uregulują zadłużenia w ciągu 6 miesięcy od dnia powstania prawa do świadczenia, prawo to przedawni się. Przeszkodą w wypłacie zasiłku będzie natomiast zadłużenie wynoszące maksymalnie 1% minimalnego wynagrodzenia. Przepisy wchodzą w życie 1 stycznia 2022 roku.
Jak widzisz, tych zmian, które wchodzą od 1 stycznia, jest bardzo, bardzo dużo, a omówiłam tylko kilka z nich. Kadrowcy, płacowcy już dziś bardzo niepokoją się o swoją przyszłość, bo styczeń będzie dla nas naprawdę bardzo trudnym momentem. Ustawa Polski Ład czeka na podpis prezydenta. Dostawcy oprogramowania dwoją się i troją, by te rewolucyjne zmiany zaprogramować w systemach kadrowo-płacowych, a my musimy na nowo nauczyć się tematyki związanej z wynagrodzeniem od brutto do netto, naliczaniem podatku dochodowego od osób fizycznych i ustaleniem wysokości składki zdrowotnej. Na nowo musimy również poznać zasady wypłaty świadczeń chorobowych. Nie martw się, mamy dla Ciebie przygotowany szereg szkoleń i webinarów. Już dzisiaj, 3 listopada, ponownie wkraczamy na ścieżkę rozwoju z miękkiego HR. Pierwsza edycja spotkała się z Waszym wielkim uznaniem. Podczas Akademii dowiesz się, jak właściwie wykorzystać potencjał ludzki w organizacji. 15 listopada zapraszamy na szkolenie Prawna ochrona sygnalistów i RODO w HR zmiany 2021-2022. Szkolenie ma na celu zapoznanie uczestników z praktycznymi zagadnieniami dotyczącymi przetwarzania danych osobowych, zarówno w świetle RODO, Kodeksu Pracy, jak i rozporządzenia o dokumentacji pracowniczej. Przed nami szkolenie z zakresu wchodzących w życie zmian dotyczących przepisów o systemie ubezpieczeń społecznych, ustawy wypadkowej oraz ustawy o świadczeniach chorobowych, zmiany w przepisach ZUS i świadczeniach chorobowych już 19 listopada. Szkolenie przeznaczone jest dla osób mających podstawową wiedzę dotyczącą rozliczeń z ZUS, pracowników działów personalnych, doświadczonych praktyków, którzy chcą pogłębić wiedzę, usystematyzować i uporządkować ją do zmian, które wejdą w życie 1 stycznia. A 22 i 23 listopada czeka na Was Joanna Cur ze szkoleniem Czas pracy, planowanie i rozliczanie dla początkujących. W programie Poza teorią mnóstwo praktycznych zadań i przykładów. Oczywiście zapraszam Cię również na serię szkoleń dotyczących Polskiego Ładu. Tak jak powiedziałam na wstępie naszego dzisiejszego spotkania, z każdym dniem, z każdą godziną mamy coraz mniej wolnych miejsc. Aktualnie zostały jeszcze pojedyncze miejsca na szkolenia w terminie grudniowym. Także ja dziękuję Ci za nasze dzisiejsze spotkanie, za wspólnie spędzony czas, a Ty szybciutko biegnij do sklepu i zobacz, czy na interesujący Cię termin, interesujące Cię szkolenie są tam jeszcze wolne miejsca, bo kolejne terminy dopiero w styczniu. Dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie, życzę Ci dobrego wieczoru, dobrego tygodnia i do zobaczenia za 2 tygodnie w kolejnym odcinku HR Detektywa.